Ojciec Pio płacze przed przyjęciem Komunii Świętej, płacze podczas przyjmowania Komunii Świętej. A on mówi bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, to jak dzisiaj ważna jest sprawa przyjmować Komunię Świętą. Komunię Świętą oczywiście nie przyjmując grzechu. Ale to jest ważna sprawa, to jest najbezpieczniejsza rzecz, jaka może cię uchronić od tej zarazy grzechu, jaka dzisiaj jest. O wiele gorsza niż inna zaraza, ale to jest po prostu najważniejsza, bardzo, bardzo ważna sprawa. Słowa Ojca Pio o Komunii Świętej. Jutro mamy Boże Ciało, więc dzisiaj mam piękny taki odcinek z Ojcem Pio. E, witam się na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski, Salve Maria. Witam wszystkich podopiecznych Ojca Pio. Ojcze Pio, dlaczego płaczesz, kiedy przyjmujesz Pana Jezusa w Komunii Świętej? Bardzo mądra odpowiedź Ojca Pio. Jeżeli Kościół wydaje okrzyk, nie wzgardziłeś Panny łonem, mówiąc o wcieleniu Bożego Słowa w łono niepokalanej, to co można powiedzieć o nas biednych? Ale Pan Jezus powiedział, kto nie spożywa mojego ciała i nie pije mojej krwi, ten nie będzie miał życia wiecznego. A więc przystępujmy do Komunii Świętej z ogromną miłością i lękiem. Cały dzień niech będzie przygotowaniem do Komunii Świętej i dziękczynieniem po niej. A więc to widać, jak Ojciec Pio wskazuje dla nas drogę taką na dzisiejszy czas, jak ważne jest takie życie eucharystyczne, karmienie się tym chlebem. Jesteśmy dzisiaj no, przeddzień Bożego Ciała i to widać, jak ważne jest karmienie się e, Najświętszym Sakramentem. Gdyby tutaj Ojciec Pio widzi, nie wzgardziłeś Panny łonem. To jest taka ogromna przepaść po prostu między nami, między stworzeniem a Bogiem, między Matką Bożą a Bogiem. A co dopiero jest przepaść między nami, grzesznikami, którzy tyle razy zgrzeszyli, tyle razy e, obrazili Pana Boga. Obrazili grzechem, grzechem, który jest ohydą, ohydą grzechu. I to widać, jak Ojciec Pio tutaj mówi, to wiara nam daje tą łaskę po prostu. Wiara e, i słowa Pana Jezusa zachęcają nas właśnie do przyjmowania Komunii Świętej, do tego obcowania, że wreszcie wręcz przystępujmy do Komunii Świętej z ogromną miłością i lękiem. Bójmy się przyjąć komunii źle. Bójmy się przyjąć ją w stanie grzechu po prostu. Nigdy nie można, tak? Ale też miejmy zaufanie. Bo przykład ktoś do niego się kiedyś zapytał Ojca Pio: Ojcze, czuję, że, nie, że się niegodnym Komunii Świętej. Nie jestem godnym. To prawda, nie jesteśmy godni takiego daru. Nie jesteśmy godni przyjąć tej Komunii Świętej. To nie jest taki teatr, jaki my robimy, o, że tak, o, nie jestem godny. Naprawdę nie jesteśmy godni. Czymś innym jest jednak niegodne przystąpienie do Komunii Świętej z sumieniem obciążonym grzechem śmiertelnym, a czym innym, a czymś innym czuć się niegodnym. Wszyscy jesteśmy niegodni, ale to On jest tym, który nas zaprasza i tego chce. Upokarzajmy się i przyjmujmy Go całym sercem przepełnionym miłością. Przyjmujmy Pana Jezusa przepełnieni miłością po prostu.
Nie lękajmy się. Jeżeli nie masz na sumieniu grzechu ciężkiego, może ci się wydawać coś, możesz mieć jakieś uczucia. Jeżeli nie masz świadomych grzechów, możesz przyjąć Komunię Świętą po prostu. To jest po prostu coś, co Ojciec Pio nam pokazuje i zachęca właśnie. Zachęca do przyjmowania Komunii Świętej. Jezu mój słodyczy, a jak mogę żyć bez Ciebie? Jezu, przychodź zawsze, przyjdź, Ty sam posiądź moje serce. Synowie moi, nigdy nie ma za wiele czasu, aby przygotować się do Komunii Świętej, mówi ojciec Pio. To jest piękny dar po prostu, Komunia Święta. Powinniśmy całymi dniami się przygotować, cały dzień poświęcać na przygotowanie się do Komunii Świętej po prostu, pragnąć tego. Jeżeli możesz codziennie przyjmować, to jest super, piękna, piękna sprawa. To jest dopiero po prostu łaska. Obcować z Panem Bogiem. Ojciec Pio do tego, no widzisz, zachęca, pragnie, żebyśmy się przygotowywali całymi dniami. On dalej przykładowo mówi, jak ważne jest przykładowo, ja sobie nie zdawałem sprawy, że można duchowo być obecnym przy Najświętszym Sakramencie. Możemy wysyłać swoje dusze. Jeżeli nie jesteś, masz masę pracy, masz masę obowiązków. Możesz duchowo swoje albo anioła stróża wysłać. Popatrz. Jeżeli nie zostało ci dane to, aby długo trwać na modlitwie, na czytaniach, może ci to nie być dane. Możesz mieć obowiązki, możesz mieć urwanie głowy. To nie ma powodu, by się zniechęcać. Dopóki nosisz w całym swym sercu Jezusa, uważaj się za szczęśliwą. To ogromne szczęście nosić w sercu Jezusa. Być cały czas, wykonywać zasady moralne. Być, trwać przy Kościele. Jeśli nie możesz oddać się dłuższej modlitwie, wzywaj Jezusa w ciągu całego dnia. To jest ważne. Te akty strzeliste ojciec Pio pokazuje. To jest ważna sprawa po prostu. Wzywać cały czas Pana Jezusa. Wzywaj Jezusa również pośród wszystkich swoich zajęć, chociażby z jękiem rezygnacji w duszy, On przyjdzie i pozostanie na zawsze zjednoczony swoją duszą poprzez swoją łaskę i miłość. Ulatuj duchem do tabernaklum, kiedy fizycznie nie możesz się tam udać, i daj upust żarliwym pragnieniom. Mów, błagaj, obejmuj ramionami ukochanego dusz ludzkich. Czyń to tym bardziej, niż gdyby dane ci było przyjąć go w Komunii Świętej. To jest jak ważne jest też taka, no, pragnienie, takie ciągłe odnawianie pragnienia, takie ciągłe odnawianie po prostu obecności z Panem Bogiem. Ojciec Pio mówi po prostu. To jest ogromna łaska, po prostu, ogromna zażyłość, jaką on pokazuje, jaką miał do Pana Boga. Po prostu ogromna miłość. Ogromny przykład, który powinien nas pociągać po prostu. Tylko sam Pan Jezus może zrozumieć, jaką mękę przeżywam, gdy jawi się przede mną bolesna scena Kalwarii. Kiedy on się na mszy. Na mszy ojciec Pio przeżywał Kalwarię. Podobnie nie można pojąć pociechy, którą sprawia się Panu Jezusowi, gdy nie tylko współczuje się Jego cierpieniom, ale kiedy On znajdzie duszę, która nie prosi Go o pocieszenie, ale o to, by stała się uczestniczką Jego boleści. To jest piękne, po prostu ósmy sakrament, nieść cierpienia. Czasem pragnąć, pragnąć się znosić po prostu dla Pana Boga. Pragnąć je nieść dla Pana Jezusa po prostu.
Uczestnicząc we mszy świętej, ojciec Pio mówi, odnawiaj twoją wiarę i rozważaj, czym jest ta żertwa ofiarna, która ofiarowuje się za ciebie, Bożej sprawiedliwości, aby ją uśmierzyć i przebłagać. Kiedy jesteś zdrowy, uczestnicz we mszy świętej. Gdy natomiast jesteś chory, odmów odprawianie w czasie niej modlitwy. Jeżeli możemy pójść, ojciec Pio tutaj mu pokazuje go. Ważna jest kwestia tego, że msza święta jest ofiarą. Ofiarą, na której zabija się u Boga po prostu. Zabija się baranka i składa się go Bogu. Tak jak w Starym Testamencie składano jakieś zwierzę, tak teraz składa się baranka Bożego. Niezwykła po prostu tajemnica wiary. Każda msza święta, w której dobrze i pobożnie się uczestniczy, jest przyczyną cudownych działań w naszej duszy. Obfitych łask duchowych i materialnych, których my sami nawet nie znamy. Dla osiągnięcia takiego celu nie marnuj bezowocnie twojego skarbu, ale go wykorzystaj. Wyjdź z domu i uczestnicz we mszy świętej. To jest, to jest niezwykłe. Tam są ogromne dary, jakie możemy otrzymać, duchowych i materialnych nawet. W szczególności duchowych. To jest, to jest ogrom łask, jaki się tam musi rozlewać na mszy świętej. Każdego dnia po prostu. Których my często nie widzimy, nie dostrzegamy. Często tacy zaślepieni jesteśmy różnymi rzeczami tego świata. Możemy tego nie dostrzegać po prostu. Ojciec Pio pokazuje, jak to jest ważne. Świat mógłby istnieć bez słońca, ale nie może istnieć bez mszy świętej, bez ofiary. Ojciec Pio po prostu. Świat mógłby istnieć bez słońca. Może nas spotka za, za naszego życia, będziemy widzieli trzy dni ciemności. Wtedy, no cóż, <laughs> będziemy musieli, będziemy żyli. Mam nadzieję, że wtedy będzie też msza święta odprawiona wciąż w kościołach. Aby ta, ta ogromna łaska po prostu. Widać, jak to jest ważne po prostu, ile ofiar, ile łask, ile przebłagania idzie w każdej mszy świętej dla tego świata. Często tego świata, który tak dzisiaj obraża Boga po prostu. W tych jak smutnych czasach śmierci wiary, triumfującej bezbożności, najbezpieczniej, najbezpieczniejszym środkiem uchronienia się przed chorobą zakaźną, która nas otacza, jest wzmacnianie się pokarmem eucharystycznym. Rzeczą oczywistą jest, że nie może się nim wzmocnić ten, kto miesiącami nie karmi się ciałem nieskalanego baranka Bożego. To jest ogromna głupota, więc trwać w grzechu ciężkim. Ogromna głupota po prostu. Jak to jest ogromna łaska po prostu codziennie komunikować, albo często po prostu, nie raz w tygodniu, nie raz na miesiąc po prostu. Biec do Pana Boga, po prostu powinniśmy tam biegać. Jakby, jakby przed kościołem mówiono, że tam tysiąc złotych codziennie można dostać, to by ludzie biegali po prostu. Ludzie jeździli z innych miast, żeby tysiąc złotych wziąć po prostu. Tutaj po prostu możesz otrzymać znacznie, znacznie więcej. To trzeba w to wierzyć i im więcej ufasz, tym więcej otrzymasz po prostu. To jest łaska. Łaska wiary, łaska życia po chrześcijańsku, no.
To jest ciekawe, stawiam kropkę, jak pisał list jakiś po prostu. Jak pisał list jakiś, stawiam kropkę, ponieważ dzwonek mnie woła i zmusza do tego. Idę do zatłoczonego kościoła, do świętego ołtarza, na którym ustawicznie sączy się święte wino krwi tego wspaniałego i jedynego winnego grona, którym napawanie się jest dane tylko nielicznym szczęśliwcom. Tam, jak wiesz, nie mogąc postępować inaczej, przedstawię się Ojcu w niebie, zjednoczonemu ze swoim Synem, dla którego i za pośrednictwem którego cały jestem Twój w Chrystusie Panu. Ojciec Pio pisał list, biegnę na mszę. Idę na mszę, dzwonek mnie już woła po prostu. Pragnę tam złożyć za Ciebie ofiarę, pragnę Ci wyjednać łaski po prostu. To jest piękne, jak ojciec Pio po prostu no, prowadzi nas, jak nam pokazuje swoim życiem, świadectwem pokazywał po prostu, jak ważna jest dla niego msza. Przecież pamiętam, raz on był w wojsku, no, wzięli go siłą do wojska i on po prostu wtedy na siłę odprawiał mszę świętą po prostu. Jak tam zamykali zakrysty, zamykali kościół, to on przemychał się, żeby odprawić mszę świętą, przykładowo w Boże Narodzenie. No tak było. Piękne po prostu święte. Słuchajcie, pomódlcie się za mnie, za was, pomódlcie się wszyscy za wszystkich. No i słuchajcie, jeżeli chcecie pomagać nam, to w modlitewniku podopiecznych Ojca Pio są dziękczynieniem po Komunii Świętej z Ojca Pio. I modlitwa przed, piękna sprawa, zawsze możemy mieć przy sobie taki modlitewnik, wysyłamy dla podopiecznych Ojca Pio. Jutro powiem o tych modlitwach Ojca Pio przed Komunią Świętą. Piękne są te modlitwy, no. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.